Często powybijane witryny sklepów, porozrzucane, poprzewracane śmietniki, uszkodzone ławki są powodem wyjścia osób z lokali, którzy wcześniej spożywali alkohol, a następnie swoją agresję, złość wyładowali poprzez właśnie niszczenie naszego mienia. Dlatego komendant powiatowy Policji w Oleśnicy, podinspektor Dionizy Dyjak wspólnie z burmistrzem miasta Oleśnicy Janem Brąsiem chcą zaktywizować właścicieli lokalu do podejmowania działań mających na celu bezpieczeństwo osób przebywających w lokalu, jak również tych osób, które później opuszczają lokal. Oleśnicka Policja ogłosiła konkurs na wybór najlepszego lokalu. Przede wszystkim chodzi nam o bezpieczeństwo, abyśmy wszyscy korzystający z lokali, mieszkańcy Oleśnicy czuli się jak również w lokalu, jak i poza nim bezpiecznie. Będziemy sprawdzali działanie zgodne z prawem właścicieli, jak i osoby pracujące w danym lokalu. Będziemy sprawdzali bezpieczeństwo przeciwpożarowe. Będziemy brali przede wszystkim pod uwagę ilość zgłaszanych interwencji na dany lokal w środku, jak i po wyjściu z niego. Również będziemy sprawdzali przestrzeganie przez przepisów ustawy o wychowaniu w trzeźwości, jak również przeciwdziałania narkomanii. Organizatorami tego konkursu, jak już wspomniałam, jest burmistrz miasta Oleśnicy, komendant powiatowy, Komisja do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii. Natomiast patronat medialny obejmuje Oleśniczanin oraz portal internetowy MojaOlesnica. Konkurs zakończy się na początku 2011 roku. Chcemy serdecznie zaprosić wszystkich właścicieli do wzięcia udziału w konkursie. Bezpieczeństwo to nasza wspólna sprawa. To od nas zależy, czy dane lokale będą istniały.